A jak zdobyć najlepszy kontener? Najlepszy kontener dostaje się za wykonanie wszystkich misji w grze. Także jeżeli wykonasz wszystkie misje w grze, dostaniesz misję na kontener Kappa. Nie ma. Dostał chyba w hełmofon. <laughs> Ojej, kopanie.
Давай, давай, давай!
To był dziwny bot. Co pan tutaj ma dla mnie, co? A weźmiemy te SVD. Widzę, że w Mareczku był pan, tak? Pan tu widzę w Mareczku był. Jakie tu masz ammo? Beteki. Beteki. Panie Beteki to tam... Beteki to mnie za bardzo nie interesują. Dobra, idziemy do środka. Innej opcji nie ma, nie. Nie kupisz tego nigdzie, bo kontenerów nie można sprzedawać. Jedynie możesz dostać kapę właśnie za wykonanie wszystkich dostępnych misji w grze. I kappa jest większa niż gamma, bo kappa ma 3 miejsca w twoim pouchu, a tak, kappa ma 3 miejsca więcej, a gamma ma tylko 9, nie? Także inaczej nie ma możliwości, żebyś sobie kupił lepszy kontener, bo nie można handlować kontenerami. O, flash drive. Flash drive, to się przyda, bo to jakieś 50 tysięcy. A gammę? Gammę możesz tylko, gamma jest przypisana do wersji kolekcjonerskiej, czyli tego EOD. Czyli jeżeli będziesz miał EOD, to będziesz miał gammę. Inaczej nie zdobędziesz gammę. Gammę ani nie można handlować, ani nie można kupować. No jeszcze jest Epsilon. Jeszcze jest Epsilon, który... Jezu, jak mnie zacięło, też frizowało mnie. Epsilon, który ma jedno mniej po prostu niż gamma miejsca, ale jego może zdobyć za wykonanie misji u prapora chyba. Wszystkie punishery musisz wykonać. I wtedy masz misję wykonane u prapora i I dostajesz po prostu Epsilonka. Nie wiem, czy tutaj ktoś był, ale ja zaryzykuję zejście na dół. Bo tak jakby to nikogo nie było na tym dole. Epsilon kupić? A jak kupiłeś Epsilona? Dwie karty graficzne? Po 300 tysięcy jedna karta graficzna? Okej, no to, że tak powiem, <laughs> worth it. Worth it, 600 tysięcy, to jednak tutaj nikogo nie było, to dobrze. To dobrze tutaj nikogo nie było, bo widzę, że fajne luty tutaj są. Jak dwie karty graficzne sobie leżały. Co tu jeszcze można znaleźć? Coś ciekawego? Nie, tu już jeszcze nic. Tu nic. <clears throat> Siemanko Maciej. Siemanko Sławek. Na rezerwie rzadziej się bossy respią. Nie wiem. Dawno już bossa nie widziałem właśnie, nie? Dawno już bossika nie widziałem. Ciekawe, gdzie ten bossik jest <clears throat> na tej rezerwie. Bo go dawno nie widziałem. Jakieś tam lagi widzę, takie drobne się zaczęły, ale to nic wielkiego jeszcze. Co my tutaj mamy? Tu nic ciekawego, tu nic ciekawego, tu nic ciekawego. Tu nic ciekawego. Tu nic ciekawego. Dobra, możemy chyba stąd wychodzić. <clears throat> Na samym początku, aha, no na samym początku była możliwość tradowania jeszcze tymi kontenerami, ale już jest zablokowana, już nie można kontenerów tradować. Jezu, jaki jestem ciężki teraz. Przez te karty graficzne pewnie, przez te karty graficzne, dokładnie. Ciężki jestem. Dobra, tu zajrzyjmy. Nie słyszę, żeby ktoś tu był. Fajnie, dwie karty graficzne, bo to jest po 320 tysięcy z tego, co widziałem, bo dzisiaj sprzedawałem jedną kartę. Więc 320 tysięcy za dwie karty. To macie w sumie 640 tysięcy nawet. To dobrze, dobrze. Tak, była możliwość tradowania kontenerów, była. Do plecaków ludzie chowali po prostu kontenery i można było sprzedawać sobie plecaki. No i na przykład wystawiałeś plecak za tam 3-4 miliony i ktoś sobie sprawdzał zawartość takiego plecaka i tam nagle było o gamma w środku i ktoś sobie kupował.
A betę też można było kupować, ale została zablokowana możliwość też tak samo kupowania bety, tylko za wymianę teraz jest, nie? Tam chyba coś się dzieje, bo tam jakieś fajne tłumiki strzelają. Zaraz sobie tam pójdziemy i zajrzymy. Czasem ma fence Epsilona, tak, bo jak osoby sprzedają u Fensa różne rzeczy, to czasem sprzedają właśnie Epsilona i można sobie kupić u Fensa. Tylko że trzeba no po prostu szybko kupować. A tutaj... Nie wiem. Znaczy, karta kosztuje więcej niż parakord, więc najwyżej jak zginę, to trudno, stracimy parakorda. Oho, będzie się działo. Będzie się działo, uwaga. Idą. Dwie albo trzy osoby. O! <laughs> Dostał koleś od kogoś. Dobra, strzelają się. Na dach? Szybko na dach. Póki się strzelają.
Ну иди сюда, попробуй меня трахнуть, я тебя сам трахну, ублюдок!
Albo nie na dach, tylko może z okien postrzelamy.
Иди, идиот, трахну тебя и всю семью! Говно собачье жлоб вонючий! Дерьмо, сука, падла, иди сюда, мерзавец! Негодяй клятый, иди сюда, ты говно! Жопа!
Tylko gdzie oni są? Tutaj koleś padł. Koleś jest tutaj gdzieś pode mną, gdzieś tutaj na tym rogu. Tylko niestety problem jest taki, że Zginął? Chyba tak. Chyba go dorwałem. Ale ktoś tutaj strzelał przez Mosina w nich kierunku. Tego Mosina właśnie bym bardziej poszukał. Nie wiem, czy to był bot, czy nie. Ale wiem, że tutaj Mosin jakiś strzelał w ich kierunku. A mi się zdaje, że zabiłem tego kolesia. Chyba go dorwałem. A jak nie, no to pójdziemy tam i najwyżej będzie dętka, no. Najwyżej będzie dętka. Pójdziemy sobie tym. Chwilę sobie przeładujemy amunicję i posłucham sobie otoczenia. Czy ktoś tutaj siedzi czasem? Kurde, 3 karty graficzne na jednym rajdzie. Po 300 tysięcy jedna sztuka to milion. Milion zarobiliśmy na 3 kartach graficznych. No szkoda, że nie mamy jednej kratki więcej, no bo bym sobie parakorda od razu schował. No ale za dobrze nie może być, tak? Nie wiem, jakbym coś słyszał, takie drobne chodzenie, ale nie jestem pewien. Tak, chodzi ktoś tutaj. Nie, to ja. To ja? To chyba ja. Parakorda wyrzucilić na pociąg? Nie. No coś trzeba stracić, tak? Jak człowiek padnie, coś trzeba stracić.
Halo? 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 Dobra, bierzemy painkillera. Kurde. Już jakby nade mną? Ale nie no, w sumie nie może być nade mną, bo ten koleś sobie tutaj wbiegał normalnie po tych i do niego nikt nie strzelał. No to dobra, no to... Dobra, skoro śmierć, no. Albo dętka, albo nie dętka, no jak to się mówi, nie? Albo dętka, albo nie. Tam rzucimy sobie jednego hejcika. Dobra, boty są w środku. Dobra. Ale tu jeszcze jeden... Minimum jeszcze jeden bot gdzieś tutaj musi być. Zabiłem tego kolesia tutaj? Zaraz sprawdzimy sobie tą seryjką. Tak, go zabiłem. Zabiłem tutaj tego kolesia, który wbiegał. To nieźle. To nieźle powiedziawszy. Dobra, by trzeba było w kierunku wyjścia powoli iść, bo mamy na sobie tego sprzęciku trochę. Mamy tego parakorda, którego nie chciałbym stracić, bo 200 tysięcy bym musiał sobie... Za 200 tysięcy bym musiał sobie kupować kolejnego parakorda, więc myślę, że powoli, powoli, tak troszeczkę do wyjścia by trzeba było iść. Tym bardziej, że z tego co widzę... Tym bardziej z tego co widzę, robi się już brzydka pogoda. Będzie lało chyba. Niestety będzie lało, bo z tego co widzę brzydka pogoda się robi, no.
Na faktorkę czemu wchodzą fulle? Bo na faktorce to jest najszybsza możliwa mapka do lutowania, tak? Na faktorce spędzasz średnio 3 minuty, ale mnie ścięło fajnie, przy wychodzeniu akurat. Co mnie tu blokuje?
Давай, мочи!
Wołaj Maciek, dobra, idę stąd. Oż ty, oż ty. Nie ma. Widzieliście typa? Ktoś tu biega mi po tym dormie. Teraz pytanie, czy to był bot, który sobie biega? Czy to był gracz, który sobie tam gdzieś biega po tym dormie? To niezły koleś. Jeszcze M61 mi przyniósł. Amunicja po 1000 za sztukę. 1300 chyba za sztukę. Czy ja mogę jeszcze zabrać sobie? <laughs> Mogę zabrać jeszcze sobie twoją broń. Tak, 3 karty graficzne znalazłem za Reserve, no. Dwie znalazłem w jednym miejscu, a jedną znalazłem w innym miejscu. A tam czemu jest smoke? Czekajcie, bo tu się widzę jakieś dziwne, dziwne sztuczki skawowskie widzę tutaj wchodzą na rejon. Jest smoke, zaczynają rzucać. Pójdziemy może sobie tędy, od tej strony. O teraz zginięcie od skawa gracza to by było takie trochę mech. Niefajne. PRS-y. To jest tak dużo ammo można znaleźć na tej mapie, że nawet nie trzeba dużo ammo swojego używać. Dobra, przebiegniemy sobie przez elektryka. A jakieś tam granaty widzę wybuchają. Mnie to tam mało interesuje na razie. Przebiegniemy sobie przez tego elektryka. Biegniemy sobie na góry. Teraz tutaj do tego pokoju. Chwilę trzeba odsapnąć.
Dobra. Teraz tędy. Tu wyskakujemy. Czy ja słyszałem jakieś dziwne dźwięki? Chyba nie. No oby nie, bo chyba nie. Włączamy im boty na wyjście? Nie, chyba nie. Nie będziemy tacy, nie? W sumie nie wiem, czy bym sobie nie wyciągnął. Czekajcie, zrobimy tak. To wyrzucimy, to damy tu, to damy. Aha. Przecież ten tłumik jest za duży na to. Tłumik jest za duży. Dobra, to wyrzucimy, to weźmiemy, to weźmiemy. Bo może akurat uda się coś wysnajpić. Na wyjściu jeszcze. Koleś ma M61 załadowane na fulla. Nie wiem, dziwię się, kto ten smoke tam rzucił. To czasem nie jest jakiś koleś, który sobie kampi gdzieś tam na dwójce. Albo kolega tego kolesia, którego zabiłem w krzaku, ale co nieźle przykampił, do krzaczka poszedł. Taktyka na skawa. Chodź do góry, no. Tu widzę, nikogo nie ma. Tam nikogo nie ma, no dobra. U góry nikogo widzę nie ma. Tam zabiłem tego jednego. Tu był ten smoke dziwny, którego ktoś rzucił, nie wiadomo kto w ogóle. Nie wiadomo kiedy. Dobra. Nie ma sensu. Nie ma sensu kusić losu. Aha, problem będzie teraz przy wyjściu zaś. Problem teraz będzie przy wyjściu, bo ja nie mam gdzie teraz tego uchować. Ha, panie! Tetris Meister się kłania. I pyk, wszystko.
I granacik na wyjście? Aha, nie mamy wyjścia. No nieźle. Trzy te karty graficzne po 300 tysięcy to prawie milion, po 320 tysięcy prawie milion. Jeszcze do tego 40 ammo M61 po 1300 albo 1400 za sztukę. No, tu się obłowiłem teraz. Na samych kartach graficznych znalazłem. No, jestem w szoku, że je znalazłem. Także to był dobry rajdzik. Teraz zobaczymy, ile ludzi zabiliśmy, ile zrobiliśmy damage'u, ile expa. To też jest właśnie ważne. 3000 expa, mało. Jednego gracza, a w tym jeszcze zabiliśmy ma dwóch scav graczy. Jakoś tak chyba. No za dużo tu się nie działo. No ten dobrze go zabiłem, tego ostatniego scav gracza, który kampił w krzaku z M61, jakby do mnie strzelił, to był koniec po mnie po prostu by było koniec. Dobra. No prawie mam 57 poziom, prawie.